Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy granie starego Minecrafta. Niestety na nowszej <laughs> wersji już mi się usunęło widzenie, widzenie w ciemności. Mi się chyba trochę tekstury poprawiły, nie wiem, mam takie trochę wrażenie. Yy, dobra, zrobimy sobie pochodnie. A nie, po co robić, jak już mamy? Dobra. Takie dziwne trochę uczucie na oczach mam, jak tak gram, ale nie wiem. Znaczy nie, gram tylko jak pochodnie stawiam, nie wiem. To takie uczucie, nie no, żartuję. Ale no. Tutaj już nie ma żadnych surowców. No, nie wiem, ale nie ma tutaj już żadnych surowców. Ja chyba już wychodzę z tej kopalni. Trochę węgla jest, ale nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę mi się tego węgla kopać. Więc już idę. Dobrze, bo mam tak rozjaśnionego Minecrafta, że w ciemności też widzę, więc to, mi to tam obojętnie. Och, dzień jest, dobra. Może jeszcze gdzieś żelazo znajdę. Dobra, jest dzień, to idealnie. Teraz trzeba jakieś owce sobie poznajdywać. O, creeper, zombiak ja nie palę. Czemu się zombiak nie pali? I czemu zombiaki się w dzień nie palą? O nie. Czy... Nie, ja nie, ja nienawidzę szkieletów. Najzabawniejsze jest to, że tu można bić cały czas mieczem i, i zadać tyle samo H P. Od jeden kropka dwanaście się to zmieni. jeden kropka dwanaście kropka dwa. Mi się... Mi się chyba Minecraft zbugował, ta no chyba. Nie wiem, czy tak, czy nie, ale jak tak, to mi się Minecraft zbugował i po prostu w, jak jest noc, to mi się pokazuje, że jest dzień. Bo chyba tak jest. Obym itemów nie stracił, bym żelaza nie stracił. O nie, szkielet, szkielet. Szkielet, dobra. Tam jakieś góry są. Szybko expa. Ła. Nie, kilo. Pochodnie, pochodnie. Dobra, uciekam już. O. Dobra, żelazo mam. Tyle dobrze. Chyba widzę, że mi parę itemów znikło.
Dobra. O, owce. No i miecza nie mam. Miecz mi gra skasowała. Creeper mi miecz skasował. Dobra, idealnie trzy. Czy jedna owca jest szara? Na hita jeden. Szara owca. Ale pójdę. Zawsze jakieś jedzenie. Co taka ta? Nie, szkielet. Szkielet! Chowam się. Dobra, mam mało H P. Dźwięków nie mam z gry. Chyba przyciszę. Nie. A ja chyba muszę uciec. A jednej pochodni nie mam. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać u was. U mnie to wygląda to jasno, ale będę starał pochodni, żeby jak najlepiej. Nie. Ła.
Biała owca. Na przeszkodzie stoi zombie, ale go z łatwością porobię. Dobra, owca. Dobra, chyba idę pierwszą chatę robić. No jeszcze sobie trochę wełny pozbieram. Na nowsze wersje. Najgorsze... Nie, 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 pan drewna nie wywalę. Najgorsze to są według mnie szkielety. Ja tak nienawidzę szkieletów. Film będzie trwał do... No film będzie trwał tak... Ła. Yy, no na pięćdziesiąt subskrypcji będę robił live'y. I też mój cel to pięćdziesiąt. Pff. Ja chyba buduję sobie z dirta na razie chatę. Ja no żartuję, nie będę z dirta budował. Ale chyba w ciągu jednego dnia może dwa odcinki będę robił. No bo te odcinki są krótsze, no to będę dłużej, no to będę więcej ich nagrywał pewnie. Czasami będą dwa, czasami będzie jeden. A nie, w sumie ja bym to usunął. Ja bym...
A mam tu piasek? Tu nie mam. Mam blisko siebie pia-, o, tam jest. Jeśli mam bli-, jeśli, jeśli... Dobra, chyba tam to zburzę. Dobra, dużo piasku. Dobra, tam to zniszczę. I zrobię sobie taką inną chatę. Dobra, piec. Hot topic. Jakieś osiągnięcie. Dobra. A tutaj ten węgiel. Piasek. Się przypia-, przepala. Sobie miejsce na chatę zrobię. Dobra, na razie kończę pi-, kolejny odcinek i lecę do nagrywania kolejnego. Nara.